Jaki interes może mieć Radowid w utrzymaniu niepodległości Temerii?
Ożeni się za Anais i połączy dwa królestwa.
Anais jest nieletnia.
Ale dorośnie. Taka unia mogłaby się oprzeć nawet Nilfgaardowi.
Anais nieprędko włoży koronę. Przez ten czas wiele może się wydarzyć.
Pewnie, że tak. Ale nie da się wszystkiego przewidzieć.
Myślę, że warto spróbować z Temerią. Zastanówmy się, co możesz zrobić.
Albo złamać umowę z Radowidem, albo jej dotrzymać.
Załóżmy, że ją złamiesz.
Ech, mam kolejnego wroga.
Sam mówiłeś, że umiesz sobie z nimi radzić. W Loc Muinne jest też delegacja Temerii. Może warto rozważyć wydanie im dziecka.
Jan Natalis. Dobry żołnierz, ale marny polityk.
Możliwe. Natalis nie jest mistrzem dyplomacji, ale jego babka i twoja babka robiły w tej samej ziemi. Twój dziad i jego dziad rąbali tych samych wrogów.
Jeżeli zaprowadzę dziecko do Natalisa, wybuchnie wojna domowa. Baronowie uznają jej dziedzictwo tylko wtedy, kiedy będą czuli but na karku.